Zaczęliśmy rozmawiać z, z uczelniami, z przedsiębiorcami, realizując naszą, naszą misję statutową jako Fundacja Centrum Analiz Transportowych i Infrastrukturalnych. Okazało się, że ten temat innowacji każdy po pierwsze rozumie inaczej, po drugie takie jest podejście troszeczkę niepewne, co to właściwie jest, innowacja to jakieś wynajdowanie koła na nowo. I postanowiliśmy zbadać, czy ten temat będzie interesujący dla uczestników. Okazało się, że tak, że właśnie każdy chce się dowiedzieć w różnych obszarach interdyscyplinarnych, nie tylko technice i technologii. I stąd się wzięło pierwsze Forum Innowacji Transportowych w ubiegłym roku w Krakowie. To była mniejsza impreza, ale już przekroczyła nasze oczekiwania, jeśli chodzi o poziom zainteresowania uczestników. Na tej kanwie po też wstępnych rozmowach powstał właśnie klaster innowacji transportowych, logistycznych i infrastrukturalnych i już wspólnymi siłami organizujemy drugie forum w tym roku.
Takie forum jest tak potrzebne, że bez tego będzie nam trudno dalej być konkurencyjnymi i trudno w pełni zainwestować pieniądze europejskie i pieniądze budżetowe. Polska, tak jak mówiliśmy na forum, jest krajem, w którym mamy geniuszy, jeśli chodzi o pomysły innowacyjne, natomiast jesteśmy bardzo słabymi podmiotami, jeśli chodzi o wdrożenie innowacji, co potwierdzają statystyki Unii Europejskiej, statystyki polskie, jakiekolwiek pani by nie wzięła. Dlatego konieczne jest, żebyśmy zrozumieli, że to podejście innowacyjne do tego, co robimy, do transportu, do infrastruktury, do tych obszarów naszej gospodarki, na które wydajemy siedemdziesiąt procent pieniędzy europejskich, jest absolutnie konieczne i jest potrzebne interdyscyplinarne podejście do tych innowacji. Bardzo często w Polsce, jeśli mówimy o innowacjach, myślimy tylko o technice i technologii. To jest kolosalny błąd. osiemdziesiąt procent pomysłów technicznych i technologicznych w Polsce nie jest nigdy wdrażanych. Dlaczego? Dlatego, że nie mamy innowacji w zarządzaniu, w finansowaniu, w organizacji i w planowaniu. Do tego potrzebna jest współpraca trzech podmiotów, tak zwanego triple helix, to znaczy rządu, administracji rządowej i samorządów, uczelni i podmiotów prywatnych. Tylko w takim trójkącie możemy spowodować, że nasz kraj wykorzysta naturalny potencjał, który Polska ma, którego nie mają inne kraje, a mimo to są bardziej innowacyjne od nas. Dlatego forum jest bardzo potrzebne. Na tym forum powinni być wszyscy, którzy decydują z punktu widzenia politycznego i z punktu widzenia gospodarczego o tym, w jaki sposób wydają pieniądze.
Planujemy doprowadzić do takich rozwiązań legislacyjnych, dzięki którym będzie możliwe zintegrowanie zarządzania systemem transportowym w skali całego kraju. Dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją, gdy toczy się czternaście wielkich przetargów w czternastu największych polskich miastach i w zasadzie jedynym kryterium jest cena. Na poziomie jednego miasta jest to być może rozsądne, ale musimy pamiętać, że za kilka lat będziemy chcieli zintegrować cały kraj w jeden wielki system i wtedy będziemy musieli zapłacić karę za tą dzisiejszą różnorodność. Systemy transportowe Chcielibyśmy, aby obejmowały wszystkie elementy transportu, zarówno transport lotniczy, jak i drogowy, kolejowy, morski. Dzisiaj cierpimy na wielki niedobór międzymodalnych węzłów transportowych. Trzeba doprowadzić do tego, żeby wszystkie elementy transportowe się uzupełniały, żebyśmy mogli się przesiadać z jednego modelu, z jednego źródła transportu na drugi, a, i żeby nie było takich sytuacji, z jakimi mamy do czynienia na przykład w Hiszpanii, gdzie mamy wybudowane autostrady, a państwa nie stać na ich utrzymanie. Z pieniędzy europejskich wybudowano wiele lotnisk i te lotniska stoją puste, bo nikogo nie stać, żeby z nich korzystać. Trzeba wydawać pieniądze rozsądnie, integrować system za pomocą systemów innowacyjnych, a nie wydawać pieniądze na zbędny beton.
Jak widać, nie mamy wzajemnie wielu kanałów informacji. Każdy skupia się na tym, co jego dotyczy. Każda branża skupia się na tym, co jej dotyczy, a nam potrzeba synergii, nam potrzeba innego spojrzenia na gospodarkę. Także rząd powinien na to inaczej patrzeć. Ciągle mamy strukturę taką silosową, a nie ma gospodarki, która by w takim systemie mogła dobrze funkcjonować. Musimy mieć spojrzenie całościowe.
Transport jest zazwyczaj postrzegany jako ta najmniej innowacyjna gałąź gospodarki. A jak się dobrze przyjrzeć, jak się okazuje, to my mamy dużo różnych rozwiązań innowacyjnych, tylko nikt ich nie nagłaśnia, bo ich głównym, główną zaletą i zasadą jest kwestia efektywności. Nie myśli się o nich w kategoriach innowacji. Natomiast one są innowacyjne i naszym zadaniem jest również podkreślenie tego, pokazanie tego światu u nas w kraju, ale też na zewnątrz, że mamy takie rozwiązania i to nie tylko na bazie koncepcji, ograniczające się do koncepcji, ale już wdrożone, takie, które procentują, które nasz rodzimy przemysł, usługi, biznes jest w stanie wykreować we współpracy z nauką, bo to też się dzieje. To nie jest tak, że my mówimy o jakimś zupełnie hipotetycznym scenariuszu, tylko te rzeczy po prostu mają miejsce. Chcemy to pokazać i po to jest Nagroda Innowacyjności w Transporcie. Drugim takim elementem, tym razem dla osób i instytucji, które wspierają innowacyjność, to jest Primus Innovatorum dwa tysiące trzynaście, czyli pierwszy wśród innowacyjnych. To jest z kolei nagroda dla osób, które myślą o innowacyjności nie tylko od czasu, kiedy to hasło zaczęło być popularne, ale już od lat. I od lat tę innowacyjność wspierają w polskiej gospodarce.
Nagroda jest bardzo ważna, jak każda nagroda, ona motywuje nas do dalszego działania. Jest to produkt innowacyjny i tego typu nagrody, które właśnie nagradzają innowacyjność, zagrzewają nas do dalszej pracy nad właśnie kolejnymi produktami tego typu. A produktem jest system ochrony przed śniegiem i lodem powierzchni zewnętrznych, takich jak drogi, podjazdy, rampy, chodniki, no, takie miejsca, w których, w których e, obecność śniegu nie jest pożądana.
Są dwie prawdy.
Jedna prawda to jest półka, czyli po prostu jest element, który przypomina i pokazuje po prostu o jakimś ważnym momencie, nie? A z drugiej strony to jest ta chwila do, do otrzymania nagrody, czyli pobyt tutaj w miejscu, no jest takim momentem magicznym, wyjątkowym. No to jest takie docenienie pracy, docenienie pomysłowości, innowacyjności. My jesteśmy taką firmą bardzo innowacyjną. To ten, ten nasz pomysł, który tutaj, za który dostaliśmy, jest naprawdę jedyny na świecie. Nigdzie nie ma w ten sposób rozwiązanego problemu, który, z którym żeśmy się tutaj spotkali. Myśmy dostali za taki system chroniący zwierzęta na torach kolejowych, który chroni zwierzęta z jednej strony i chroni pociągi z drugiej. My jesteśmy kolejarzami generalnie, w związku z tym dla nas świat zwierząt powinien być obojętny, nie? Natomiast pracując w tym temacie musieliśmy się nauczyć wiele tutaj zagadnień zoopsychologii, czyli jak ten świat zwierząt widzi świat ludzi, bo to w ten sposób trzeba patrzeć, nie? Musimy widzieć świat zwierząt od strony człowieka, taki jakim są zwierzęta, a jednocześnie musimy patrzeć oczami zwierząt, bo one, bo musimy w jakiś sposób wpływać na ich, znaczy nie w jakiś, no w skuteczny sposób wpływać na ich zachowanie.
Jest bardzo ważną nagrodą, ponieważ została doceniona przez bardzo poważnych, bardzo poważne osoby. Kapituła ekspertów zaufała nam, doceniła nasz projekt, który myśleliśmy, że jest taką fikcją naukową, tylko wymyśloną na uczelni przez naukowców, <laughs> dziwaków. Natomiast jest sens w stosowaniu takich rozwiązań, jakie proponujemy. Wymyśliliśmy możliwość zasilania domów z samochodów, zasilania w energię elektryczną, jak i ciepło. Domów energooszczędnych, zeroemisyjnych, tak zwanych w tej chwili bardzo modnych. Domy takie mogą, mogą być zasilane z samochodów, ponieważ tych samochodów mamy bardzo dużo. Samochodów, moc silników w samochodach w Polsce dwudziestokrotnie przekracza moc elektrowni wszystkich, które są w Polsce. Więc jeśli co dwudziesty chociażby samochód mógł zasilać instalację elektryczną i ciepło, ciepło w dom, jakikolwiek dom, czy też kilka domów, wówczas moglibyśmy odłączać takie domy od sieci dosta-, od dostawców energii.